Siemano, witam Was w kolejnym filmie na moim kanale i dzisiaj wielkie bary, wielkie łapy, czyli po prostu budujemy karabiny. Ogólnie to powiem Wam tak, 22:01, więc mamy 2 godziny do zamknięcia siłowni. Tutaj nie będę zbytnio się rozwodził, powiem Wam tak, nie planowałem dzisiaj nagrywać, więc dość spontanicznie. Dzisiejszy trening, no, bary łapy, więc prosta sprawa, więc bez przedłużania. Wchodzimy, bierzemy przytreningówkę i zaczynamy działać. Powiem Wam tak, zacząłem sobie od wyciskania, co zaraz zobaczycie przebitki na barki. Coś takiego nietypowego dla mnie, bo ja na przykład nie jestem jakoś super fanem złożonych ćwiczeń, ale no dzisiaj sobie tak zachciało mi się, że zrobię sobie wyciskanie sztangą siedząc. No i powiem Wam tak, kąt fatalny, światło fatalne, więc no próbowałem stówkę tak dla jaj, jak na pierwszy raz, gdyby nie to, że ławka mi latała, że ciężko było to wyciągnąć samemu, to wydaje się nie najgorzej. Ale dobra, przechodzimy teraz do poważnego treningu, bo tam to były, można powiedzieć, bardziej siłówka. Wznos bokiem. Tu też kontrola, tak jak ostatnio mówiłem, kontrola nad ciężar. 15 kg weźmiemy tylko, żeby w pełni kontrolować ruch, 12-15 powtórzeń, bez przedłużania, bawimy się.
I was the perfect warrior, cold and ruthless. I lived by my strength alone. That's why I needed Babidi to set me free by releasing the evil in my heart. He has freed me of these petty attachments.
O. Nie dajcie sobie wmówić, że trzeba robić ćwiczenia złożone, żeby rosnąć. Jakby to jest ściema, wiadomo. Dużo angażują i fajnie jest umieć wyciskać, robić przysiad martwy, takie podstawowe rzeczy w jakimkolwiek stopniu, ale nie jest to must have, nie musicie tego robić na każdym treningu. No i co, no tyle w temacie. Co do muzyki, ja sam słucham na YouTubie, moja playlista wyskakuje Wam właśnie, a muzyki, które używam podczas, jeśli chodzi o YouTube'a dla Was, to SoundCloud.
What?
SoundCloud. Tak. Playlista Trent Twinsów, oni też używają tego właśnie w swoich filmach, a bardzo mi siadła. No, lecimy dalej. Ogólnie to miałem też fantastyczny początek treningu ze względu na to, że zapomniałem wziąć baniaka Z wodą, no i musiałem kupić wodę. No i zapomniałem wziąć przedtreningówki. Jestem <laughs> chyba przed pierwszą serią roboczą na wyciskaniu właśnie, no i biorę tę przedtreningówkę. Jakimś cudem tak mi się rozlała woda. Przedtreningówka leżała otwarta, no bo nie zamknąłem, nie wiem czemu, po prostu położyłem ją na ziemi, obok leżał telefon. I tak mi się woda wylała. Praktycznie całą mokrą mam koszulkę, już nie miałem, już nie widać. No i rozlała się woda praktycznie wszędzie, tylko nie wleciała do przedtreningówki, więc przynajmniej to na plus.
Might makes right and might alone! Without strength, we have nothing! If I don't win,
Powiem wam tak, naprawdę. Dzisiaj światło ze mną nie współpracuje, więc nie wiem, co będzie z tego vloga. Jeśli coś z niego wyciągnę, to będzie spoko, ale co, dobrze to wchodzi, lubię to ćwiczenie, skupiam się na czuciu, wchodzi zabójczo.
I will not!
Ja ogólnie jestem naprawdę fanem tego ćwiczenia. Ostatnio tam przydobrzyłem, bo założyłem sobie to <laughs> no i była kpina. Ogólnie ze względu na to, że jak nie jest mocno przyczepione i wam lata, to jest o wiele krótszy zakres ruchu. Tor ruchu właściwie też jest inny, przez co ten triceps nie obrywa tak bardzo. Więc ja staram się jednak mały ciężar dać tutaj. Ile to jest? 12,5 kilo? I po prostu naprawdę skupić się na tempie i na czuciu, bo wtedy to wchodzi naprawdę mocno.
I'm
Triceps zrobiony. I tutaj zrobimy sobie od razu biceps, potem znów triceps i biceps, żeby triceps trochę odpoczął, bo no to ostatnia seria go totalnie zjadła. Powiem wam tak, normalnie chyba biceps sobie zrobię. Na czucie, kontrolę i będziemy szli dalej. Nie wiem co na triceps, bo nie wiem, po prostu robimy swoje i tyle.
I'm constantly on edge waiting for someone to pull some shit on me, man. I'm waiting for an intruder. I'm gonna be lurking in the shadows. I'm literally gonna bench press his ass out of my fucking house. We wanna be sick cunts, right? We wanna put some heavy ass weight!
Spartan! What is your profession?
Dropset, bardzo banalny, 20, 12,5, 7,5. Pierwsze ruchy wolne, tempo odpowiednie, później jak nie będę w stanie, pooszukujemy sobie i mniejsze ciężary, tak na dobicie w tym pierwszym ćwiczeniu, a czeka nas jeszcze drugie ćwiczenie na biceps. Nie mam zielonego pojęcia jakie, ale do tego dojdziemy. Naprawdę dzisiaj wchodzi zajebiście trening. Kiepsko mi się nagrywa, nie wiem, po prostu wszystko nie funkcjonuje. Aparat się przegrzewa, światło jest fatalne, ale mniejsza, bo trening wchodzi zajebiście. To jest najważniejsze.
Strong, then are you even a man? You know what I'm saying? Like, honestly, if you're in the gym and you don't want to become stronger, like, what are you doing?
Powiem wam tak, biceps jest rozgrzany i odpoczął, więc robimy sobie ciężki pushdown. Nie wiem, jak to się nazywa po polsku. Chciałem zrobić jakieś wyciskanie wąskie, ale uznałem, że to zajmie o wiele mniej czasu, więc no, bo mam 30 minut do wyjścia. Działamy. Wydaje mi się, że przez to, że się tak śpieszę, to wszystko jest takie chaotyczne i niewyraźne, ale no cóż, trening jest najważniejszy. Kurde, czemu to jest takie wąskie? Ale dobra, mniejsza o to, tak czy jak zrobimy. Pakujemy 3 serie, trzecia dropset. Zabawa.
Never too much.
Powiem wam tak, po tym jak zrobiłem jednorącz, tutaj wchodzi to zajebiście. Pompa potężna, ciężar też odpowiedni i to wchodzi jak złe. Chwila przerwy dla tricepsa i będziemy robić ostatnią, naprawdę trening cud miód. Wchodzi zajebiście, ale no, ciężary nie są duże. Dzisiaj skupiam się na technice, więc ciężary są mniejsze niż na ostatnim treningu, bo miałem taki okres teraz, można powiedzieć, miesiąca, półtorej, gdzie za wszelką cenę starałem się dołożyć, przez to technika i tempo obrywało, tak? Może technika nie była jakoś najgorsza, ale tempo obrywało, a jednak to czucie mięśniowe dla mnie dość kluczowe i ogólnie dla każdego powinno być, więc wolniej wszystko, spokojniej, ważne, żeby wchodziło jak najlepiej i tyle w temacie. Działamy ostatnia.
I won't stress about a bitch, that's not my shit. These niggas beefing over hoes, so I keep it up. Even when I'm at my fucking show, I keep one tuck. Rasta made. Rasta.
Me. Rest of me. Hey. Never too much. Never too much. Never too much.
Biceps i do dołu.
Never too much. Never too much. Never too much.
Końcówka na dziś. Biceps. Prosta sprawa, jestem rozgrzany, tak jak w tricepsie byłem rozgrzany, tak tu też. Też mały ciężar, raptem 10 na stronę na początku. Kontrola ruchu i będziemy dokładać, jeśli będzie szło lekko, ale naprawdę. Powoli do góry, powoli do dołu, tak żeby napięcie mięśniowe było cały czas. Wtedy biceps będzie płonął. Powiem wam tak. Bajecznie to wchodzi. Dzisiaj malutki ciężar, ale robi to totalną robotę. Ostatnia seria. Lecimy się przebrać. Będziemy zasuwać po jakieś jedzenie. Powiem wam tak, wszystko jest zamknięte, więc wydaje mi się, że dzisiaj niestety fast food. W sumie może nie niestety, ale no, trzeba będzie coś zjeść. No bo wiecie, mięśnie same się nie zbudują. No jednak po treningu to jedzenie jest dość kluczowe. Powinniśmy jeść. Nie jestem zdania ogólnie, że powinniśmy jeść na wiecie, sekundę po tym jak skończycie trening od razu wpieprzać. Ale ogólnie fajnie, żeby tak do godziny coś ojebać po treningu. Żeby te mięśnie, ogólnie, żeby organizm był w stanie funkcjonować dalej. Jak go zajechaliście, to fajnie by było, jakby się czymś napełnił.
Powiem Wam tak, kamera, przedtreningówka, woda, wszystko ze mną nie współpracowało dzisiaj, jeśli chodzi o nagrywki, więc naprawdę przepraszam Was, jeśli ten film był kiepski albo trwał 8 minut, ale tak czy siak wrzucę co się uda, ale weszło mocno, naprawdę. Jeśli chodzi o tempo, czucie, ćwiczenia, naprawdę kozacko. Jestem zadowolony z tej stówy na dwa powtórzenia, jeśli chodzi o wyciskanie. Cała reszta, no naprawdę mocno, mocno łapy weszły.